No dzień dobry, witam Was serdecznie w najnowszym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na film z mojej szafy. Znajdujemy się w salonie z całą szafą po prostu na wieszaku i uważam, że tam w sypialni nagrywa się łatwo, no bo po prostu sprawdzam, coś tam dokładam i tyle, ale dopiero jak to wyniosę tutaj wszystko i zobaczę, ile tych rzeczy jest, no to rzeczywiście robi to wrażenie. Nie zachęcam Was oczywiście do kupowania nowych wieszaków i wykładania w salonie <laughs> wszystkich rzeczy, ale tak na potrzeby filmu i właśnie akurat mojego życia, jeżeli nagrywam, to jest to w ogóle super sprawa. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem Mierzymy. Oczywiście zbliża się wiosna, więc co robią wszystkie influencerki, przynajmniej te, które wyświetlają mi się na YouTubie? Mierzą mnóstwo nowych ubrań, bo one oczywiście nie mają ubrań, one mają tylko zimowe. Teraz przychodzi wiosna, więc muszą całą szafę wymienić. I tymczasem przychodzę ja, cała na zielono i mówię Wam, hej, będziemy mierzyć, ale moje stare, ulubione ubrania. Sprawdzimy sobie co do czego, bo kilka rzeczy w ciągu jesieni i zimy mi doszło, na przykład te spodnie, na przykład... Okej, to wszystko. <laughs> A serio, to wszystko? Naprawdę. Tylko te spodnie. E, ale chodzi... A, jeszcze ta spódnica. Mega dużo. No, ale to dobrze. E, ale chodzi o to, że mój styl może też jakkolwiek się zmienił, może moja waga się zmieniła, może dobór dołu do góry też uległ zmianie. Więc dzisiaj chciałabym wszystko sobie poprzymierzać, sprawdzić co do czego, bo mam kilka takich zastanowień. Na przykład zastanawiam się, do czego będzie pasowała ta bluzka i jeżeli teraz znajdę odpowiedź, to potem już będę mogła łatwo po nią sięgać. Mam taki sam problem z koszulami w ogóle, bo kiedyś mi się podobało, jak sobie ją wiązałam, teraz mi się nie podoba to i nie wiem, jak to rozwiązać, więc dzisiaj właśnie jest ten moment, w którym odpowiem sobie na ten problem. Jak nosić koszulę, bo może nosić je rozpięte tak jak kimono krótkie z Yellow Meadow, co wygląda fajnie. E, sprawdzę też, do czego pasują te koszule, bo dzięki temu będę mogła je wykorzystywać. E, bo wiem, że w tamtym roku chciałam nosić tę koszulę, ale jakoś tak po niej nie sięgałam, bo zawsze staramy się wybierać łatwiejsze rozwiązanie, co jest takie normalne i oczywiste. Ja też staram się Wam powiedzieć, żeby tej szafie poświęcać jak najmniej czasu, czyli y, każdego poranka wybierać maksymalnie ulubione rzeczy, wygodne i odpowiednie do sytuacji i poświęcać czas w momencie, kiedy chcemy poświęcić czas, czyli na porządki, czyli na zmianę sezonowości, czyli na przejrzenie rzeczy, które nosimy, ale tak w ciągu całego dnia, w ciągu całego miesiąca, żeby ta szafa nam nie wadziła i nie sprawiała problemów. Więc właśnie teraz przychodzę i poświęcam sobie taką, myślę, godzinę Na przymierzanie, sprawdzanie i ogarnianie, co do czego, żeby potem było mi łatwiej. Na przykład ta koszulka, wiem, że ona y, bardzo rozświetla mi wiosnę i wiem, że ona pasuje do tych dresów, ale ja nie lubię tamtych dresów, to znaczy mam je, bo są pod fruwajkami i wiem, że jakiś dres jest mi potrzebny, ale on się tak brzydko układa na pupie, robi się taka jakaś pielucha trochę, więc chciałabym znaleźć dla tej bluzki coś innego i sprawdzę, czy dżinsy są odpowiednie, czy są na przykład z niskim stanem i wtedy ta koszulka wychodzi i tak dalej, i tak dalej. Kiedyś na kanale robiłam, w ogóle w swoim życiu, robiłam zestawy. Na jednym wieszaku wieszałam dół, górę oraz na przykład sweter i to mi się sprawdzało bardzo dobrze. Teraz już od dawna tego nie robię i to też mi się sprawdza bardzo dobrze, ale zauważyłam, że mimo nierobienia zestawów ja zawsze wybieram e, podobne rzeczy, że na przykład e, do spodni Yellow Meadow często bardzo wybieram białe bluzki, e, do tych spodni też wybieram tę białą bluzkę. Do tych spodni zazwyczaj wybieram body, ale może coś innego również się uda do tego wybrać. Chcę sprawdzić, co się nada do tej spódnicy, bo na razie nie mam pomysłu. Jedynie jedna osoba napisała w komentarzu, że możliwe, że ten sweter będzie fajnie wyglądał wycięciem na plecach i to jest możliwe, ale możliwe, że nie będzie dobrze wyglądać, bo nie wiem, jak się będzie układał na dole, gdyż ona jest obcisła i nie może tam nic wystawać. Także zapowiada się owocny, ciekawy odcinek, także zapraszam. I Was również zachęcam właśnie do stworzenia takich przynajmniej umownych zestawów yy, i do oddechu, że wiosna to ta sama wiosna co rok temu i te same ubrania się sprawdzą. Jestem trochę dalej, żeby było mnie widać w całości. Yy, no i właśnie zacznę od tej spódnicy. To jest moim zdaniem taka spódnica dosyć yy, elegancka. Nie chcę na razie jej nosić yy, na co dzień. Chcę, żeby była yy, taką sukienką, spódnicą na okazję. Natomiast wydawało mi się, że ona będzie jesienno-zimowa, gdyż taka właśnie z takiej kolekcji pochodzi z Mormois, ale teraz widziałam, że są nowe kolory i te nadal są sprzedawane na wiosnę i lato. Jak wiecie, mnie to nie interesuje, czy coś jest sprzedawane na lato, na zimę, czy na wiosnę. Jeżeli mi się sprawdza, to ja chcę to nosić, ale rzeczywiście nie wiem dlaczego wydawało mi się, że jej nie będzie można nosić, że jakoś tak nie pasuje do niczego. A ona jest bardzo taka cieniutka, przyjemna, z fajnego materiału, więc wydaje mi się, że dobrze będzie wyglądać. No i właśnie chciałabym znaleźć coś takiego na mega mm, upał na przykład. Ciekawe, czy też się sprawdzi, no bo przecież latem też są różne okazje. No i właśnie na teraz, ale może na razie sprawdzajmy tylko na wiosnę. Lato jeszcze przyjdzie, więc nie na upały, tylko właśnie na taką wiosnę, co by się tutaj sprawdziło. Ok, założyłam tę spódnicę. Ona z tą bluzką, z tym swetrem ma właśnie takie ładne wycięcie. Tak jak się obawiałam, trochę tutaj e, Odstaje, ale minimalnie i czy mi to przeszkadza, musiałabym to zweryfikować. Natomiast na ten moment yy, wydaje mi się, że to wygląda bardzo basicowo i bardzo w porządku. Yy, I właśnie mogłabym ją założyć, wydaje mi się, na koncert lub do teatru, który mam teraz w marcu. Yy, I to wygląda tak, że mogłabym to ubrać również na jakąś kolację yy, ze znajomymi, gdzie chciałabym się trochę wygalować, ale bez przesady. Natomiast to zostaje. Yy, rzuciło mi się w oko, że ta koszula mogłaby do tego pasować. Ona jest lżejsza, więc tutaj właśnie nie będzie za dużo tego materiału. Także sprawdźmy, bo jeżeli do tej rzeczy będzie pasować na przykład trzy cztery rzeczy, no to już w ogóle wydaje mi się, że będę mogła ją nosić dosyć często. Mam w tym miesiącu też urodziny, więc zapraszam ludzi. Mam nadzieję, że ktoś mnie zaprosi na fantastyczną, romantyczną kolację, także to też będzie fajnie pasować. No, powiem Wam, że wydaje mi się, że to wygląda super. E, to jest taka piękna koszula w bloki e, z Medicine. E, mam bardzo duży sentyment do tej bluzki, bo jak to na nazwać, zdawałam w niej artystyczny dyplom. E, przedstawiałam mój artystyczny dyplom, więc mam takie dobre skojarzenie i powiem Wam, super to wygląda, bo to jest lekkie, to jest lekkie, obydwie rzeczy są lejące e, i się czuję bardzo w tym dobrze, ale to jest takie właśnie eleganckie, takie wiecie, takie, że chcę trochę elegancko, ale bez przesady, więc na pewno będę to tak łączyć. Do tej koszuli jeszcze znajdę jakieś inne rzeczy, ale czy jeszcze mogłabym coś założyć do tego? Zastanawiam się, czy na przykład to by pasowało? Nie, chyba. Yy, pomijając bluzkę, ale ogólnie kolorystycznie to wygląda dobrze, ale to nie jest mój styl. Myślę, że ktoś by mógł w tym dobrze wyglądać, ale ja nie. I jeszcze sobie sprawdzę yy, to i to. Te dwie koszule z body, z tym body. Też może być dobrze. Body jest z Medicine, koszula jest z Lumpeksu, mam do niej duży sentyment, bo w niej poznałam Piotra. I zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Dobrze wyglądają kolory, jest tak właśnie elegancko, ale bez przesady, że ta spódnica może być taka, że wygląda się szałowo, ale tak, no nie na co dzień. Dla mnie na co dzień to są rzeczy, które mogę nosić w domu. Tej spódnicy nie chcę nosić do domu, ale nawet na kolację, właśnie do takiej restauracji czy gdzieś wygląda to bardzo, bardzo fajnie. Tylko właśnie się zastanawiam, czy tak związane jest ok. Wydaje mi się, że tak. Tak na pewno nie. Ale gdybym na przykład ją zapięła i wsadziła do środka, no to to moim zdaniem też wygląda zacnie. Ta spódnica, przez to, że jest taka wysoka i tutaj robi mi się taki mały tors, no to wydłuża mi nogi i to wygląda świetnie.
Tutaj, żebyście <laughs> mnie widzieli. Jeszcze wiecie, obcasik do tego. No, podoba mi się, więc ta koszula z tym to chyba wygrywa, chociaż yy, z tą koszulą w bloki też wygląda super. Boże, ta spódnica jest genialna. Genialna, jest taka przyjemna, tak się w niej wspaniale, yy, doskonale czuję. Więcej imprez w maju, w marcu, w kwietniu yy, i w maju. Wtedy mogłabym w tym chodzić bardzo często. To jest koszula, yy, którą kupiłam w gimnazjum, idąc z podstawówki do gimnazjum. Yy, latem. Chciałam zmienić swój styl. Kochałam Magdę M, więc grochy, duża rzecz yy, i tak dalej. I to akurat jest tak lejące, idzie wiosna, kocham lejące rzeczy, yy, że wydaje mi się, że to nawet dobrze wygląda yy, w taki sposób, tylko to już jest wtedy taki, wiecie, romantyczny piknik. Czy ja chodzę na romantyczne pikniki? Nie. Yy, ale właśnie w taki sposób to jest takie półcodzień. Że nie po domu, ale już tak na właśnie romantyczny spacer po lesie z mężem jak najbardziej. Ale pewnie tak nie będę nosić, bo to właśnie jest tak na taką trochę żadną okazję. No bo wiecie, szanujmy się, nie? Jakby nie będę się przebierać na spacer z mężem specjalnie w takie ciuchy, kiedy mogę w niej, z nim iść w takim ciuchu, w którym jestem rano i po południu. Oczywiście, że strojenie się dla męża jest jak najbardziej okej, ale wiem, że to nie przejdzie <laughs> w moim wykonaniu. E, tak, też świetnie. Można sobie jeszcze po prostu podwinąć rękawki, więc ta spódnica naprawdę bardzo pasuje e, do mojego życia, do moich e, ciuchów. To jest nowy element na wiosnę e, z wykorzystaniem wszystkiego, co już miałam w swojej szafie. Więc spódnica zdecydowanie jest ograna, bo wydaje mi się, że może nawet jeszcze mogłabym coś znaleźć, ale już nawet nie potrzeba. Idziemy z kolejnym problemem. Teraz założyłam takie moje spodnie, które kupiłam e, kiedy szłam e, do bierzmowania. Nie szłam w nich akurat, tylko w tych szerokich. E, no ale kupiliś, kupiłyśmy z moją mamą dwie pary. E, no bo po co kupować jedną, prawda, skoro jest potrzebna, ale rzeczywiście e, one były przeze mnie bardzo wykorzystywane, bo one są eleganckie, ale są też e, na co dzień. Ja je po prostu noszę na co dzień i jak teraz na nie patrzę, to one są takie wow, garniturowe, a ja je noszę normalnie na co dzień i wtedy mi się wydawa- wydają takimi wycieruchami. Jaka to jest beka, jak to się zmienia nastawienie względem naszej narracji co do ciucha. I tak jest trochę ciemno, prawda? Ja bym mogła tak chodzić, ale... bo to dobrze wygląda, ale dajcie znać, czy to wygląda fajnie, jest mi w tym wygodnie, jest mi w tym w porządku.
No ale nie wiem, czy ja lubię rozpięte koszule. Chyba lubię, bo noszę kimona i to jak najbardziej się sprawdza. No i właśnie do tego czarnego idealnie będą kimona, ale na razie zostańmy przy koszuli. Znajdźmy dla niej yy, dobre towarzystwo. O, wydaje mi się, że yy, wpuszczona w spodnie ta koszula to jest bardziej mój styl. Jest tak yy, luźno, ale mimo wszystko jest jakiś taki podział, gdzie jest tors, a gdzie są nogi, bo gdy tego podziału nie ma, to się człowiek gubi, prawda? <laughs> No, więc tak by się to prezentowało, ale co w momencie, gdy ja nie chcę tych spodni? Co jeszcze by do tego pasowało? E, na przykład na pewno będą pasowały czerwone i na pewno będą pasowały te. O, sprawdźmy jeszcze sobie te luźne. Z tego co kojarzę, one mają bardzo niski stan, więc właśnie nie wiem, czy to będzie w porządku. No, wygląda to dobrze. Ja lubię, jak się tak, wiecie, leje i przelewa. Są trochę niskie, bo one mogłyby być wyżej, tylko one nie mają miejsca na pasek. Tak to bym sobie je podciągnęła. A tak to one opadają, ale ładnie się tutaj układają. Dobrze to wygląda. I to wygląda nawet na takie spotkanie biznesowe, prawda? Nie mam takowych, ale tak bym się mogła ubierać, <laughs> gdybym miała, ale w tym jestem w stanie chodzić na spotkanie z koleżanką. Że po domu tych spodni prawdopodobnie nie, yy, chociaż chyba ja je nosiłam wcześniej, ale właśnie tak na spotkanko z koleżanką i na wszystko pozostałe. To jeszcze spróbuję sobie, no ale do tych czerwonych to będzie pasować. Spróbuję sobie jeszcze z tym jeansem. No z jeansem to wiadomo, że dobrze. Jedne, ta koszula jest taka świetna, a ja jej właśnie długo nie nosiłam, bo nie wiedziałam, jak ją tutaj spinać, a do tego wygląda świetnie, więc ta koszula już chyba wiadomo, że zostaje, bo ma naprawdę sporo różnych stylizacji do różnych rzeczy. Teraz sobie spróbujemy, spróbujemy sobie to, czy to będzie dobrze wyglądać do takich zwykłych jeansów. Mam pod spodem body, więc tak wystaje czarne, ale to wygląda może normalnie, ale to nie jestem ja. Ja się tak nie lubię. Wsadźmy to do środka i to jest dosyć duża przestrzeń na wsadzenie do środka, więc powinno być ok. No i teraz jest spoko i to się mieści do środka. To nie wypadnie, bo to nie jest kawałeczek wsadzony, tylko rzeczywiście jest w porządku i tak mogę chodzić. No nie jest tak, że mogę tylko do dresu. Teraz mogę chodzić też tak. Ale czy coś pasuje na górę? Nie, ja w ogóle nie mam rozpinanych rzeczy, mam tylko ten jeden sweter. Yy, kimona nie pasują, więc to jest jak będzie cieplej. Yy, no bo koszuli też nie chcę do tego zakładać, yy, więc to wygląda tak. I czy... O!
W tamtym roku też nosiłam to do tego i to wyglądało świetnie, ale wydaje mi się, że teraz y, jestem y, chudsza i właśnie nie będzie to dobrze wyglądać, ale przymierzmy sobie. To jest y, Yellow Meadow, to jest Bershka, to jest Reserved. Y, Czuć, że tutaj jest dużo luzu, ale ona chyba mi nie spadnie jakoś tak niżej. Bardzo dobrze wygląda, bo to wygląda właśnie tak soczyście, wiosennie, energicznie, więc w tym też zdecydowanie mogę chodzić. Także ta bluzka też jest załatwiona. Co jeszcze sprawia mi trudność? Sprawdźmy, do czego będą te spodnie. To są spodnie z dawien dawna z H M u. No i one świetnie wyglądają do tego, ale jest dosyć ciemno, ale jakby co, to to też pasuje. Ta bluzka w ogóle pasuje do wszystkiego. I sprawdźmy sobie koszulę. Ta zieleń będzie pasować do tej niebieskości. I jakbym pozowała sobie do zdjęcia, to wiecie, tu rączka, tu nóżka, tu coś i fajnie. E, ale na co dzień bardziej to jest jako taka bluza. E, mimo wszystko, bo zapinać tego już nie lubię. Wsadzić do środka za duże, więc nie wiem. Dajcie znać, co o tym myślicie. Czy te spodnie teraz tracą urok, czy ta koszula traci urok, czy jednak dopełnia się to i wygląda to dobrze. Mm, ja tak nie za bardzo widzę, ale wydaje mi się, że średnio. Skoro w każdym momencie muszę stawać tak i pokazywać, że jest tu stylizacja i tu i ten, no to chyba nie. <laughs> Ale sprawdźmy jeszcze sweterek po babci. O, patrzcie to. To chyba wygląda dobrze, prawda? Czy nie? Chyba dobrze. E, więc spodnie mamy załatwione. E, I jeszcze sprawdzę sobie kimono. Co do kimono by pasowało? Tu na pewno będzie pasować to czarne body, ale przede wszystkim to zielone, bo wtedy jest troszkę tak inaczej, e, a bardzo ładnie te kolory się wtedy dopełniają. E, więc to to. E, I dodatkowo te spodnie w tym roku są super do tego, bo to jest taka wtedy stylizacja, że baza i szał. E, I na pewno będą pasowały te spodnie. Przymierzę jeszcze te, czy będą pasowały. Do tych spodni chyba też pasuje. Co prawda jest to już takie szerokie mocno, ale ja lubię szerokie rzeczy. A ta szarość ładnie wygląda, no i właśnie z tym, z tym, z tym czarnym, ale z tym zielonym też będzie super. To jest Look by Lux, to jest Stradivarius. O, uwielbiam to kimono, jest tak przepiękne. I właśnie znajomość swojej szafy też powoduje, że ja wiem, że w tym mogę chodzić w okresie takim mm, wczesnej wiosny, w ogóle wiosny yy, i wcześniutkiej jesieni, czy tam końcówki lata. Yy, I to się wtedy sprawdza, a tak yy, to latem już jest mi yy, za ciepło, za ciężko, już wtedy tego nie noszę, ale wtedy całe lato yy, mogę nosić to i sprawdzimy, czy to pasuje do tych spodni, bo to jest dużo luźniej, lżejsze niż to i może one będą już za ciężkie. No to wygląda tak, że wygląda w porządku, ale to chyba nie jest szał. Dzisiaj Was pytam o zdanie, więc dzisiaj się wypowiadajcie, mówcie, czy, czy pasuje, czy nie pasuje, czy jest w porządku. Założę jeszcze te szerokie czarne spodnie i zobaczymy. O, to jest czarne, lejące, a wygląda... One są tak dziwnie uszyte. Wygląda w porządku. Fajnie, to jest Yellow Meadow, ale już nie jest dostępne, no ale szlafroki rzeczywiście e, zawsze Wam polecam. Pierwszy taki domowy, e, po prysznicu, e, jako podomeczka, a już drugi e, jako taki szałowy do wyjścia. I uważam, że krótkie kimona, które jedno mam na lato, e, one są bardziej yy, uniwersalne, że to to już jest szał, a jednak yy, krótkie to jest trochę jak koszula. Więc dobrze to teraz się prezentuje. Sprawdźmy, czy ja mam jeszcze jakiś problem. Te koszule na przykład, no to teraz już wiem, że będą dobrze wyglądały do tych spodni i do wszystkich spodni. Tylko pytanie, czy... O, ta koszula na przykład, to jest koszula po mojej mamie. Yy, bardzo taka fikuśna, fajna. Yy, I w tej koszuli mogę totalnie chodzić rozpiętej. Uważam, że, że ona właśnie wygląda bardzo dobrze i właśnie do tych czarnych, ale wydaje mi się, że, że do jeansów też. Sprawdźmy. O, a w ogóle do tego. Do tego też chyba wygląda fajnie. To jest w ogóle już festiwal asymetrii. Tu, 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 tu. Yy, inaczej, ale właśnie yy, teraz zmieniając szafę i wyrzucając yy, wełniane swetry na kolejną zimę, yy, miałam problem z tymi spodniami, bo co do nich nosić, bo wcześniej nosiłam tylko yy, właśnie te wełniane swetry i dobrze wygląda ta bluza, dobrze wygląda żółta. Właśnie fajnie, że dobrze to teraz wygląda i e, tak jak Was witałam, no to bardzo dobrze, chyba bardzo dobrze, e, wygląda ta bluzka. Ona jest z Honko Store, e, tak wsadzona całkiem, albo troszkę, albo wcale. E, I ona też dobrze wygląda do różowej spódnicy, tak ją nosiłam wcześniej. O, ona też dobrze będzie wyglądać do tych spodni, świetnie wygląda do tych spodni, do tych, rewelacja. No i słuchajcie, i tak naprawdę rozwiązały się wszystkie problemy, bo te zagadki, które miałam na przykład z koszulą w bloki, ze spódnicą z Mormois i tak dalej, rozwiązały się w sekundę. I bardzo Was właśnie zachęcam do tego, że w momencie, kiedy wydaje Wam się, że coś by Wam się przydało w szafie, To zachęcam Was właśnie do takiego przymierzenia problematycznej rzeczy i spojrzenia na wszystkie na przykład doły, jeżeli macie problematyczną górę, które do niej pasują, bo oczywiście, że może wyjść tak, że serio nie będziecie miały czegoś, co możecie dobrać do tej problematycznej rzeczy i wtedy są dwa wybory: albo coś kupić, co też jest ok, albo właśnie pozbyć się tego słabego ogniwa, do którego nic nie pasuje w szafie. Ja teraz czuję, że właśnie wszystko mi pasuje w szafie. Mam kilka takich nadziei <laughs> na wiosenną szafę, czyli mam ochotę nosić wiosną i wczesnym latem, w sensie nieupalnym latem, koszule, bo ja uwielbiam koszule po mojej mamie. One są przepiękne i też czuję, że jak już je mam, to bardzo lubię, ale nie wiem, nie wiem o co chodzi, że ja je, tak ciężko mi się je nosi. Ciężko i nie ciężko, że właśnie niby dobrze. Więc chcę nosić je więcej i chcę wykorzystywać właśnie nie tylko te takie sztampowe rzeczy, które wykorzystuję cały czas, tylko może brać te rzeczy, które właśnie tak zazwyczaj e, omijam. Chociaż czy są takie rzeczy? Myślę, że ten sweter po babci trochę taki jest, właśnie koszulę. Nie wiem, czy ten sweter będę nosić. Może jeszcze teraz troszkę, on wtedy jest do berszki i do y, body. A tak to totalnie wszystko wykorzystuję i noszę, więc mam nadzieję, że tak również pozostanie. Mam nadzieję, że Wy również nie tylko zrobicie porządki w swojej szafie, tak y, myśląc, co nosicie, y, ale również właśnie poprzymierzacie, y, żeby mieć gotowe zestawy, żeby wiedzieć, co nosić i żeby oszczędzać czas na co dzień. A ja tymczasem Was ściskam serdecznie. Pozdrawiam. Do zobaczenia już bardzo niedługo. Pa!